Halo Radio.
Dzień dobry, nazywam się Tomasz Raczek i namawiam Państwa, abyście posłuchali już niedługo nowego radia. Halo Radio, tak będzie się nazywało to radio. Mówcie halo, a my będziemy Wam opowiadać o świecie, który jest trochę z boku w stosunku do polityków. Nie będziemy mówili tak jak politycy, będziemy mówili wprost. Kiedyś człowiek, od którego zaczęła się telewizja, Leslie Mitchell, mówił mi, że w telewizji trzeba się patrzeć w kamerę jak w oczy przyjaciela. To ja wam powiem teraz, a w radiu trzeba mówić tak jak przyjacielowi. Wprost. I też patrząc w oczy, bo to będzie radio z wizją. A więc pamiętajcie, to radio jest wasze. Radio obywatelskie, utrzymywane z pieniędzy, które e, zgadzacie się przekazać na istnienie radia. Regularnie e, przekazywać, ponieważ inaczej to radio przestanie istnieć. Radio uczciwe, radio szybkie, radio e, improwizowane, odnoszące się do tego, co w danej chwili dzisiaj jest najważniejsze. Halo, jesteście tam? Halo Radio już niedługo dla was. Zapraszam, pamiętajcie, bądźcie z nami.